Spoko.
Cześć, siemanko, z tej strony JassGos, witam was już w trzecim odcinku z gry Dying Light. Jest ze mną Majuubi. Cześć.
Siemanko.
<laughs> Także lecimy.
Siema, siema, siema. Z nudy na przywitanie.
Tak jest, nie ma ten. No, w ostatnim odwiedziliśmy Gaziego odcinku.
Kasiego.
Gazi czy jakoś tak.
O.
O, czemu ja robię to, co ty?
Świry.
<laughs> No i teraz lecimy do bazy.
Nie jest źle.
<laughs>
Dobra, no to jazda.
Także.
Jest znowu ten przeklęty tunel.
<laughs> Ale teraz
Dobra, ja przypalę.
czekaj, bo chciałbym też coś przetestować. O, ta strzała zdjęło.
Ej, ja też chcę coś przetestować.
Testuj. Leci za tobą.
Czekaj, co tam? Ultrafiolet? What the fuck?
No ty, co ty? No to strzała mnie złapała, złapała mnie.
Dobra, test.
Co ty <laughs> chciałeś sprawdzić?
Dobra. Test działa. Okej.
Patrz, czekaj, jak wyjdziemy stąd, ten będzie lepiej.
<laughs> Dobra, dobra.
Bo nie ten, wyłączę sobie latarkę. O, tu przed nami, o patrz, myk.
Ogólnie sobie zmienię te mołotowy.
I nie ma.
Bang! Ty, właśnie, funky.
Możemy się też troszeczkę też pobić.
To w porządku.
No możemy, jak widać, o. Poświetlił mi się.
Tak jest.
Okej, jestem zmęczony.
Hopa.
Przeszukamy sobie.
A odpocznij.
Też, żeby troszeczkę nabijać tych i rozwijać postać moim zdaniem. Myk, headshot, myk.
Hopa. A tu jakieś graffiti ciekawe. Czym jest to graffiti?
Okej. Przeszukam sobie.
Ej, tam coś jest ciekawego, patrz, jakiś dolar niebieski, co to znaczy?
Co ty gadasz?
Kebab?
Gdzie?
No to w sumie to by się zgadzało. Niebieski kebab. Zdobądź zajebistego kebaba, dodaje ci 10 000% życia.
Tak?
Nie.
<laughs>
Jakaś półka skalna.
Trzeba było czy coś?
O, siema. To jakiś ocaleniec, to jest jakiś ziom.
Elo?
Co ma dla nas?
Co ty gadasz?
Ej, klucz nastawny, rureczki.
Co ty gadasz? Gdzie ty?
Prosty, krótki nóż. Na górę, na górę musisz wejść.
Jak tam mam wejść?
Tam jest taka półka.
Ło.
No, o tam, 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 patrz.
Mhm.
Tutaj jest taka półka. Na tą półkę musisz wskoczyć. O, albo oknami.
Dobra, no nie wiem.
To jak wolisz.
<laughs> Ty, naprawdę to jest jakiś ocaleniec.
Ja mogę go zabić? Nie, nie mogę.
A torby nie mogę przeszukać. A u niego? Aha, mogę coś kupić.
Możesz kupić, no. Ale on tam chyba nie ma nic za bardzo ciekawego.
Gazrurka. A nóż prosty. A możemy u niego też sprzedać rzeczy.
Test.
A kawuchę? O, akurat.
No ja właśnie kawa jest.
Kawucha, rura wodociągowa. Dobra. Co ty tam masz?
Papierosy.
Czekaj, sprzedaj. Ja tą kawę posprzedaję u tego typa.
Mhm, ja właśnie kawę też sprzedałem.
Sprzedaj wszystko.
Alkohol kupię, sznurek nie biorę, aerozol, <laughs> kurwa. Co się przyda, to się do niczego chyba nie przyda, nie?
<laughs> A nie. Rurkę wodociągową?
Nadawca, o. Nie chcę nic odkupować. Nie, nie mam nic ciekawego.
To...
Dobra. Ma tu coś ciekawego jeszcze?
No nie ma nic. Dobra.
O, radio co włączymy.
A, niech se posłucha, nie?
Tak, dobra. To co, go, nie?
No jasne.
A, ty tędy wszedłeś.
Ale tu gdzieś była strefa, mówiłeś, nie? Do odblokowania.
Mhm. Tutaj, no o.
Dobra, zaznaczone. Dobra, oboje mamy zaznaczone git.
Dwoma nawet.
Wow, ej, tam jest jakiś sygnał, co się tam stało? Co tam się odpaliło?
Co ty gadasz, gdzie?
A nie, dobra, to jest ten dolar. Tylko taki dziwny radar mi się tam odpala, widzisz?
Aha! Tak, jest, no, jest taki ten, no. Nie zwróciłem uwagi.
To, ale on chyba nie będzie teraz cały czas migał.
Chyba że można mi do pogadania.
On to mógł gadać, jak tam byliśmy, a nie teraz, mu się przypomniało.
A. No. Nie, dobra, zniknął, ale jest kolejny ten radar.
No on powraca.
Nie, no ale teraz na wprost.
A gdzie jest to? Na wprost.
Ty.
A na wprost to nie widzę. Wow, ej, to wygląda ciekawie.
Co? Czekaj, bo tak wyszedłem dość wysoko. Nie wiem, czego to jest...
To wygląda jak miejsce, które chciałoby nas zabić. Masz niewykorzystane punkty umiejętności? Ty, a ty dodałeś umiejętności, czy nie?
Nie.
Jak chcę wślizg. Ślizg najlepszy. To wygląda jak miejsce, które chce nas zabić mocno.
Jest tu coś? Mówisz?
No, to jest jakiś dungeon, może poczekamy z tym na później.
Czekaj. Tak, czekaj, bo tu mam skrzynkę.
O, tu jest skrzynka. Nawet nie zauważyłem. O, tu coś jeszcze.
Okej. I mamy.
Fosforyzujące grzybki, stary, możemy normalnie sobie walnąć i być na haju.
Otworzyłem. Co ty gadasz? <laughs> Gaz rurka. Wezmę i sakiewka.
Kabucha i rurka.
Jest tu coś jeszcze?
To trzeba zapamiętać to miejsce.
Tu jest ten.
No, tam coś jeszcze było, jakieś grzybki fosforyzujące. Ja miałem.
No mam, też mam. A ja chciałem coś zobaczyć.
Dobra, to idziemy.
Aha, bo te punkty mówiłeś, nie?
Tak.
W poziom zwinności i co? Rzut judo czy ślizg?
Ślizg jest fajny, bo możesz pod niskimi przeszkodami sobie fajnie wszystko przechodzić. Nie musisz kucać, tylko możesz w biegu normalnie je ominąć.
Nie musisz mi dwa razy mówić, wziąłem. <laughs> A czekaj, a czekaj, jak to działa?
<laughs> Dobra, to jak idziemy, to tak na do widzenia.
No. Aha, dobra.
Odwróć się, odwróć się. Bum, kurde. Dobra, spadamy stąd, bo teraz się ich tu zleci.
No to już teraz zrobił, nie? Ale... <laughs>
Niech będzie interesujące.
Ty, no czemu ja mogę tutaj wejść tu normalnie na ten i...
Dobra, zamknięte. U. Dojazd. Typ. O kurde. Dobra.
Dobra, jedną chyba mam.
Jedna głowa rozwalona.
Plecy...
Wow.
Dobra.
Bang.
Jeszcze tutaj się spinał.
Tu jeszcze.
Wstaniesz?
Okej. Wstanie, oczywiście, że wstanie.
Nie, już nie.
O Boże, sprinterka.
Co ty gadasz? Gdzie? Wchodzi tu.
No, tu jest sprinterka.
Wszedł tu jeden.
Kurde.
Tu cały czas biega jeden. Dwóch tu biega.
No, gdzie są? No. Dobra. Ta dojechana.
Ty. Plecy jeszcze.
Jeszcze jeden? Czekaj, ej, ja idę... Gdzie?
Oni tu wchodzą, wiesz?
Ej, ja idę zapalić te światła, bo to jest...
Zabal to, no.
Dobra. Bezpieczniki idą. O kurde! Leżę.
Sprinterka.
Leżę. Za tobą.
Dobra, zabiłem ją. Włączyłeś tą strefę?
Leżę. Leżę i kwiczę, umieram.
Aha.
15 sekund.
Już się podnoszę. Masz ten?
Gitara, dobra.
Włączyłeś to bezpiecznik?
Ja byłem w trakcie otwierania, nie? A ten mi przeskoczyła przez płot i mnie dziubnęła, nie? Dobra.
Ale żem się...
Chyba jest git. Apteczka. Elo.
Dobra.
Dobra.
<laughs>
Strefa jest. Tu można lecieć chyba dalej, co?
Czekaj. Jakieś części.
Ale mi dziubła, ty!
Ty, ale ja tak byłem w szoku, że tak...
Nie fajnie się zachowała.
No, ale że tak szybko tak wiesz, weszli tutaj. I wdrapywali się, to mnie zaskoczyło. I tak wiesz, podchodzę sobie, kurde, i mówię, co jest?
No.
Aha, dobra, to się mogę przebrać. Przespać. Jest tu coś jeszcze?
Bum, przeszukiwanko.
Nie ma. Dobra. Ty co dalej już jesteś?
No, czekam w sumie na ciebie.
Mhm. Co jest? Tu weszłem też szukam. O, kasę mam.
Dobra, tą latarkę wyłączę. A, bo my chyba do tej wieży wracamy, nie? Teraz.
Chyba tak.
Dobrze.
Dobra.
Bum.
Dobra, biegnę.
No, dawaj, dawaj. Widzę, jak tam jesteś u góry.
Tak, a ty znowu mam kawę. A czy to ten...
AWH?
No, piła? Ej, ale przecież myśmy tu chyba byli, mi się wydaje.
Siemano.
Elo.
Tak, tak, tak.
I znowu się w tych samych skrzynkach zrobił ten? Odnowiły przedmioty?
No, one się jakoś odnawia.
Czekaj.
Mi się wydaje, że tam jakiś zombi chodzi, to podrzuca.
Chyba tak. Bo już mój się zmęczył.
Ej. Proszę, pomóżcie nam.
Znowu drzwi.
No, nikt wam nie pomoże.
Drzwi otwarte, zapraszają go do siebie.
O. Tak. Oni zdziwieni.
A już teraz we dwóch tu stoją. <laughs>
Oni nas zabijają.
Tak. Dobra, let's go.
Jazda.
O, dobra.
Leki mamy. Więc chyba będą zadowoleni, co?
Chyba tak, muszą. A jak nie, to każdego wystrzelamy, kurde.
No lepiej, no. Tak, easy.
Z rurki, PCV-ki.
Tylko <laughs> będziemy ładować do rurek kulki z papieru.
Tak.
Będziemy w nich strzelać. Nie, bo chyba prędzej czy później znajdziemy to jakiś karabin.
Dobra. No, tylko że jak tak...
A czekaj, to jest niżej. A, tutaj.
Tak? Aha, no.
Ta. Sick bay.
Otwarte. Elo.
Gdzie jest ta pani doktor? To jest pani doktor?
Za nami, za nami, za nami.
To nie jest pani.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Jo! A mi się zlała z tą ścianą.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest.
Świetna babka.
A właśnie.
Bardzo rozmowna, nie?
No to na pewno. Tak.
Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
Uuu. No to mamy awanse.
O. Dziękuję. Odebrałeś od niej rzecz tam jakąś? Bo jeszcze mi wyskoczyła.
Tak? Czekaj. A nie. Mam teraz, no.
Co tu jest? Wielorzut. Wielorzut lub twoje kopnięcie ma 10%. Ty będziesz szedł w te shurikeny? Ja idę w ten chyba, w to kopnięcie ma 10% szans na ogłuszenie wroga.
Czekaj, no ja mam inne.
A czekaj, bo ty masz chyba inne. Ja mam siłę.
Ja mam ten. Żywiołowe gwiazdki do rzucania. Początkujący handlarz. Ty, bo ty, co ty, gdzie ty poszedłeś, w które punkty?
Ja aktualnie mam poziom przetrwania.
Mhm. No.
Tam mam 3. No to przetrwanie.
Aha, bo ty wziąłeś w ten. Przecież.
Tak, już wszystko tutaj. Już tu płynę.
Tak, ale ty dałeś w wspomagacz, nie? I ty masz inne. Inne drzewko.
Jako...
Bo ty poszedłeś w prawo, a ja poszedłem w lewo.
Ja?
Wiesz?
Tak, a ja mam jeszcze na dole, ale też mogłem pójść w prawo, jeszcze przetrwanie sobie wziąć.
Czemu? Jak na dole? Co nasze na dole?
A wziąłem sobie to na dole, nie? Początkujący handlarz.
Aha, no dobra. No ja wziąłem te rzutki, no.
No i gitarson.
No.
Dobra. Tam są jakieś te znaczniki, nie? Ale idziemy chyba do G, skontaktować się z GRE.
A u góry.
O, czekaj, niżej?
Niżej.
Gdzie mamy iść, kurwa?
Tak.
Do windy?
Ja idę w prawo.
Aha, bo my na dach pewnie musimy polecieć.
Skontaktuj się z GRE, no. Chyba ta.
Ten już jak gdyż.
Lecimy. Nie ma co przedłużać też.
Nie ma. Tak jest.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami.
Ty, ta gra mi się tak szybko ładuje, że nawet jak on mówi coś, no to za chwilę już jest koniec, nie?
Tak. Tak, tak, no mi się tak ten.
No, także jakby co, jak chcecie przeczytać, powiedzieć, co powiedział Brecken, nie Brecken, tylko Cale, no to pauza i czytacie.
No. To sobie zapauzujcie.
Sytuacja się pogarsza. Czy przetrwamy?
Czekaj, teraz w dół?
Shop?
Wait a minute, co jest, kurwa?
Co jest, ty?
A, czekaj, bo chyba musimy na ten daszek wyjść, tutaj.
Ciekawe, to mamy handlarza, czy coś?
Tam gdzie wcześniej pewnie byliśmy.
Coś ma nowego?
Ale tam jakąś pauzę masz, dobra.
A ja tu idę popatrzeć, co znajdę ciekawego. Ja znajduję same części metalowe, nie?
No, no, no. Gazu sobie kupię, taśmę nie chcę. Dobra.
Mój typ chyba był kiedyś po prostu jakimś złomiarzem.
Ty wyszedłeś na dwór? Tak.
Tak.
Dobra, no już wiem. Widzę.
Czekaj, gdzieś tam muszę... Tutaj? A, dobra, mam oczekiwanie.
Na mnie? Aha, bo ty jesteś już przy tym.
A, dobra, dobra, dobra. To tam podejdę, też sobie to przeszukam.
Nie, wiesz co, tak troszkę można pozwiedzać.
Człowiek. I temki też są bardzo ważne.
Tak.
No kurde, jak ty znajdujesz tyle kawy,
<laughs>
to potem faktycznie będzie, że ty nas utrzymujesz.
Tak. No, niestety spadłem.
Ominąłem. A, myślałem, że to skrzynka, to karton.
To jest ten, otwarcie.
Tutaj uważaj, nie spadnij na dół.
Okej. Teraz to powiedziałeś, nie? I kurde, bym się spojrzał w lewo i...
Spadłeś.
Nie, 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 no spaść nie spadłem, nie? Ale...
Mam skrzynkę otworzona.
Sznurek.
Kawucha. I klucz francuski. Tutaj coś gdzieś jeszcze.
Mówiłeś tam u góry, tak?
No, no.
Aha, jest tutaj, no, otwierałeś też mam kawę i ten, lepsze te. Dobra, 22. No dobra, to my możemy tak naprawdę już teraz... Sobie to?
Jo, ja tego nie otwierałem. No dobrze.
Dobra. Alkohol.
Czy żyje? Nie, ten nie żyje.
Czekaj, tu jest baterie.
Tam na dole?
Czekaj, a ten, nie otworzyłeś szafy? Szafy nic nie ma. Dobra. Sami mi się wydaje, żeby to... Możemy już lecieć.
To jeszcze jest jakaś apteka w sumie.
Tak? Dobra, ja idę tam do ciebie.
Wybijam do apteki.
Kurde. Spadłem.
Gaza, lodówka.
O, pieniążki.
Żyjesz? Mam przyjść?
Nie, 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 żyję.
Boże, o, okej.
Hałwa. <laughs>
Ja też chałupę właśnie zjadłem.
Tak.
Cukierki. Cukierki też zjadłem, stary. To jest pochłaniacz słodyczy.
Op, tak dużo ich tu jest? <laughs> Spierdalam stąd.
<laughs> Pozamiatane.
No tak się chciałem ten, no.
O, siema.
Elo.
Tu jeszcze sklepik. Kasa.
O, o!
Kotlecik.
Dobra. Ale wiesz co, jak nie wiem, gdzie ja poszedłem. Zgubiłem się.
O, się połamała. Biedna dziewczyna.
Zabij
Bakława.
Wiesz co? Pomogę ci.
W sumie one mnie nie atakowały, raczej tak się przyglądały spokojnie.
Nie. Atakowały, wiesz? Podchodziły.
Może liczyły na jakiś... O kurde. Może liczyły, że im coś zostawię. Plecy, serio? Ale dojazd. Bęk.
Oj, plecy! Ale się go wystraszyłem.
O, git. Głowa roztrzaskana. Dobra. Idziemy na górę?
Ten. Szybko przeszukam kilku.
Luźno.
To jest fajne, że na te kolce ich idzie na ten.
No. Tak. Jak chyba się zrzuci ich z góry, to jakiś achievement można odblokować.
Tak?
No. A, tak żeby ci nudno nie było tam.
Dobra, pierdolę. Idę do ciebie. No to już tam wysoko gdzieś jesteś.
<laughs> Petardy cię nie przekonały, żeby tam zostać?
Wystraszyłem. Nie. Wiesz co, jakoś tak. O kurwa. Wpadłem. Czekaj. Tam mam wyskoczyć? Jak ja mam tam przeskoczyć?
<laughs> Tutaj, z tego budynku. Z tego obok. Chociaż może masz tam... O!
No jest, dobra.
Dobra, zaczęło się.
<laughs> Rób jak nadajnik.
<laughs> Nieistotne, nie?
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie.
A fajnie, że tak ekran troszeczkę robi się taki
Misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak
Ciemniany.
szary, no taki.
do antyzyny.
Dobra.
Dobra. Mam jakąś kolejną misję, znajdź rzut w kotle, ale mam propozycję, bo to jest wyzwanie par.
Mhm. <laughs> Haha, to teraz zgadłeś.
Co na to, żeby je teraz zrobić?
Dawaj, no możemy, ale zgadłeś teraz, że ja na pewno nie przejdę.
Czemu?
Gdzie ty masz to wyzwanie parkour?
Tutaj na górę musisz wejść do mnie.
Okej, idę. Kurwa, szedłem.
Stary, widziałem to. Jest to nagrane.
Tak?
Nie wyprzesz się.
<laughs> To się kameruje. <laughs>
Się kameruje.
Tak, okej.
Dawaj. Idziemy. Wyzwanie. Dobra.
Dobra.
Gorączka parkour to szeregowe, bla bla bla. Coś tam. Niech rozgrzeje gorączka parkouru. Dobra, oczekiwania na pozostałych graczy. A to też musisz kliknąć.
Jestem.
Dobra. Masz?
Tak. Co, normalne.
Ogłoszenie wygaśnie za...
Czekaj, co się robi? E.
A, czekaj, ha.
Aha, dobra.
Chwila. Jest?
Jest.
Ale tu musimy lecieć, nie?
Nie.
Jest.
Nie, nie ma nic, stary, tam się nic nie zaznaczyło.
Tu ja mam zielony i biegnę.
Jak to masz zielony i biegniesz?
No i ja biegnę już.
Ja nie mam nic.
Mam tutaj ten. Mam punkty i temu jak ja biegnę, ten to jest ten.
Ty, a ja nie mogę.
Mam czas, no? 26 punktów do kontrolnych.
Ej, ale ja, stary, nic tu nie mam.
Co ty gadasz?
Ej, Escape, możesz to anulować?
Nie, wyjdę z gry.
Nie, nie wychodź z gry.
Czekaj, bo już nawet nie wiem, gdzie mam teraz biec. O kurwa. Dobra, może tędy. Tak.
Dobra, tam biegniesz dalej, nie?
Tak, cały czas biegnę. Może w międzyczasie ten...
Dobra.
Może zrób sobie ten, zombiaki albo coś.
Dobra, ja tam idę gdzieś po drodze, <laughs> nie wiem, stary. Ale nie zaakceptowało mi się, tam wyskoczyło H, żeby zaakceptować, nie? Ale tak chyba za późno się szczaiłem.
Aha. No teraz jestem w bezpiecznej strefie.
Bo jako ja nacisnąłem i ja myślałem, że normalnie mi to zaakceptuje, nie?
Mhm. Tak, ja wiem, o co chodzi.
A potem się okazało, że chyba ty szybciej to nacisnąłeś.
Ja nic nie naciskałem, uwierz mi.
Aha, no to to jest w ogóle już bez sensu.
No.
No nic, trudno, ja sobie poprzeszukuję tutaj rzeczy, może coś znajdę ciekawego.
<laughs> Dobra, to będzie u mnie parkur.
Crane, w kotle ląduje 3/4 zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Oła.
Ty, a ty już tam poszedł do tego zrzutu?
Nie, ja tu mam tą. Ja tu mam parkur.
Ten parkour dalej. Ile ci tam zostało jeszcze?
15 punktów mam dopiero, no 26.
Checkpoint. Wow. No nie, to już w sumie końcówka. Kawa w lodówce?
No tak.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Aha, to cały czas idę w tą strefę zrzutu.
Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
No.
To ja nie wiem, o co chodzi. Aha, przegrywam. Nie zrobiłem tego w czasie. I cofło mnie, czaisz to do punktu startowego tutaj.
Co ty gadasz? To czekaj, idę tam do ciebie.
Tak!
Spróbujmy jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz mówisz? Dobra.
No idę, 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 idę. Ja za daleko nie odszedłem tak naprawdę.
Ale to wiesz co jest najgorsze?
Od tego.
Że my musimy biec w tą tak naprawdę do misji.
No.
Wiesz?
No to gitara.
Tak, tylko że tam jak misja się zacznie aktywować, jest 16-17 punkt.
No i?
Nie wiem, czy właśnie z powodu misji mnie to cofło?
Ale co, blokujecie to?
Właśnie, czy to muszę w 2:30 wykonać?
Nie, chyba nie.
Ja tego nie wiem, nie ogarniam. <laughs> Szczerze mówiąc.
To ja zaraz tam będę.
Okej. Ale mam siłę. Punkt siły. Wielorzut.
Dobra.
Obezwładniający kopniak. To ja sobie kopniaka wezmę, rozwinę.
Okej.
Rozwiń sobie ten?
Dobra. Klikam.
Siłę ataku? Masz ten do rozwinięcia, czy nie?
Czekaj, ja nie mam chyba teraz aktualnie żadnych punktów, nie.
Ja mam poziom trzeci. Okej.
Ja mam tu jeszcze tu i tu trzeci. Dobra, F. Wyzwanie. Dobra, zaproszenie gracza.
Mhm.
Masz?
H. Przytrzymaj H, aby wziąć udział, no.
No? Tak. No, dobra, czekaj.
I T to jest gotowy.
Gotowy za. Dobra. Okej. No to lecimy.
Jesteś ze mną?
Tak.
Aha.
Teraz mam te punkty, ty.
No. Także.
No, bajera.
Tak.
Ty, to jest dobre.
Tak. Tylko że wiesz, ja już mam o tyle ułatwione, że wiem, gdzie biec.
No wiesz, no.
<laughs> O, no właśnie, wiem.
Kurde. Ja skoczyłem, stary, tam na górę, na dół, nie?
Aha, tu się dało wyjść. Dobra, ja to wychodziłem do tyłu.
Kurde, nie, mi nie wsiadło. Dawaj, dawaj, dawaj. Limit czasu, a faktycznie to musisz... Wow. Gdzie teraz?
No wiesz, bo możliwe, że ja nie zrobiłem limitowo czasowego.
Tutaj.
2:15 musimy.
Dobra.
To jest nasze ulubione miejsce, wiesz?
Kurde.
<laughs>
Da. Kurwa, to najlepsze. Bez kitu.
Także.
Boże, ej, ale tego nie wiem, czy da się to zrobić w takim czasie. My chyba jeszcze mamy za niski poziom na to, żeby to ogarnąć.
No, minuta. Chyba tak. Ja już mam minutę 9, nie? Ło. To niepotrzebnie też spadłem.
O, dobra.
Co się stało? Dobra.
No dawaj, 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 skakuję, kurde.
Bo już jestem punkt za tobą.
Kurde, tu mnie dupnął. I w górę, tak? Dobra. No. O Boże, jeszcze 10 punktów.
Tak. Chyba naprawdę nie jesteśmy.
Ja pierdzielę. Jeszcze spadłem, stary.
Jako ten.
No, chyba jeszcze za mało.
No ja też właśnie.
No.
Aha, tędy miało się iść, dobra.
Nie ma, człowieku, opcji.
Jeszcze 8 punktów, nie?
No, tylko że mam 15 sekund na to, nie?
No, nie, no i znowu będziemy tam.
To ja tego nie widzę.
Aha, ja przez dach biegnę, nie?
Co mam teraz na górę? Kurwa, jak mam teraz tam na górę? Dobra, dupsyć to. Ja już olałem, stary. Skoro i tak nas cofnie.
Tak, no cofa.
Ale ty wygrałeś.
Nie, byłem dalej, ale... Dobra, co?
A, bo oboje przegraliśmy. Dobra, walić to.
Tak, tak. Co ty? Ja tam po dachu już biegłem potem, nie? Co zrobimy na zasadzie? Nie trafiłem w worki, czaisz to?
Dobra. <laughs> Ja też. Także nie ma źle.
Zrobimy sobie tak, jak już się troszeczkę rozwiniemy, może takie ten.
Tak, no to było chyba za mocne dla nas.
No.
Dobra. Opa. Znajdź zrzut. Dobra, możemy tam podejść.
O, tak dużo ich tu? No, to pierdolę to. Co?
<laughs> Co, nie chcesz się pobawić z przyjaciółmi, stary?
Nie, wiesz co, jakoś tak te przyjaciele do mnie nie przemawiają.
Dziwni są, nie? Tacy jacyś agresywni.
Tak.
No, na fecie ciągle biegali. <laughs>
No, dosłownie.
O!
Czekaj, bo się zmęczyłem.
O! O, o.
Biegnę, biegnę.
Otworzone. Profesjonalnie.
Tak.
O! Kosmetyki i hajsu dużo. 200 dolków.
No i nic nie mam. Czekaj.
Jeszcze jeden wóz jest policyjny. Bardzo trudne.
Spod tego ci wyskakiwał zombie. O ty kurde.
O chuj. Nie pykło. Kryj mnie.
Kryję.
Dobra, już mniej więcej wiem. O jest ty. Czy to się zmienia za każdym razem?
Plecy! Kurde, ja się wystraszyłem.
Dobra. Wiesz co, olać to. Jak będziemy na wyższym poziomie chyba wytrychowania, to to zrobimy.
Chyba tak, ja idę do góry, wiesz? I apteczka, nie?
A porywamy się na coś, do czego jeszcze nie jesteśmy przeszkoleni.
Tak. Po prostu, tak. Jako, wiesz, musimy jakoś bardziej się rozwijać.
To jest.
Coś, słyszysz?
No słyszę właśnie, dawaj.
Tu są.
Trzeba typa uratować. Dawaj, ratujemy go. Wow. Dawaj dojazd, kurde. Nie ma tak. Elo, jestem zmęczony, wycofaj się. Ty, a ty co? Do nas tłucze teraz czy jak?
Myślałem, że już nie żyję. Dzięki.
O, nagroda. Biorę.
Tak?
Zabrałeś od niego nagrodę?
Tak, 106 ten. Dobra, lecimy dalej do tego.
No to Ginter. Ogólnie możemy zrobić tak.
No.
Mamy prawie 30 minut nagrania. Podejdziemy sobie do tej strefy, odblokujemy ją, a potem już polecimy z misją główną.
Okej. Ale już...
Tak, trochę się pobawiliśmy, poznaliśmy świat.
Tak. Jako w następnym odcinku, nie? O to chodzi.
Tak, tak, tak. Wow.
Wow.
Idę zobaczyć, to tutaj trzeba zamknąć.
Tak?
Bo to coś trzeba cię pozamykać, bo to jest chyba ta strefa już, nie? O kurde, ale się przestraszyłem.
Kurde.
Stary, myślałem, że ty we mnie bijesz.
Ja wkręcam ten. Po prostu żarówki.
Ej, to jest to miejsce z prologu. Kręcasz żarówki?
No, czy bezpieczniki.
Aha, okej. Dobra. Nie wiem za bardzo, jak zabezpieczyć tą strefę.
Ale na dole, wiesz? Na dole jeszcze są. My musimy na dole to jakoś zabezpieczyć.
Nie wiem, jak tam na dół wejść na ten moment.
Wow, tu jeszcze u góry jest zombie, ty.
Aha, no właśnie to tu są dwa.
Wypadł, wypadł, wypadł. Dobra.
Ale mi grę jakoś przycięło.
Czekaj. Ja muszę naprawić broń. No, naprawi ją. Git. Dobrze. To mamy zejść tam jakoś na dół, tak? Żeby to zrobić?
Nie wiem właśnie, wiesz?
A to jest Helsinki? Nie, no jest chyba aktywowana już.
Wkręciłem.
Nie, jeszcze nie jest. Jeszcze chyba coś trzeba kliknąć.
Mamy.
Jest? Dało się?
Wiesz co?
Dobrze.
Zabiłem to trzeba było tych dwóch,
Teraz nie można spać.
tych dwóch zombiaków.
Dobra, ja myślę, że tutaj możemy zakończyć już ten odcinek.
Jestem. Elo.
Day of the Two. Patrz, stary, to jest film o nas.
Tak? Gdzie?
Dzień dwóch.
Aha, no widzisz.
Hehe, kurde.
<laughs> Dobra, to co?
Oglądamy. Ej, patrz, to jest posążek, można zabrać. Posążek zombie.
Mhm. To się to właśnie jest ten, żeby możemy po drodze też dodatkowo właśnie zbierać te trofea i ten, nie?
Dobra. Tak jest, to pozbieramy sobie.
Także.
Będziemy po drodze, no to a nuż uda się zebrać wszystkie, chociaż ich może być na tyle dużo, że raczej nie zbierzemy, ale ile się uda, tyle się uda, nie?
Tak, raczej trzeba będzie wszystkie budynki przeszukać, nie? Także.
Tak jest.
<laughs> No, dobra.
Dobra. No to co?
To co?
Bardzo dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i cóż, do zobaczenia.
Będzie nam miło.
No.
Tak, trzymajcie się.
Tak, będzie nam bardzo miło.
<laughs> No, na razie, elo.
Do zobaczenia. Siema.